Freitag. Kamil Stoch. No teraz on powinien ich zaatakować. Musi trafić na progu. To swoje dobre, idealnie ułożone odbicie, płaskie. Ależ jest w tej chwili zawierucha, nie widać. Dobry skok, wszyscy tu wyskoczyli przed naszymi oknami, przed kabiną komentatorską. Zadowolony, ale widzą Państwo, w jednym momencie taka przyszła burza śnieżna, 125,5 metra, minus 3,5 punktu, miał 0,4 metra pod narty, pewnie z Niemcami nie wygra. Noty wysokie, to ważne, noty wysokie, 18, 19 jedna, która odpadnie, dwie noty po 18,5. Trochę zagapił się, może dobrze nie widział nasz sędzia.
Jest drugi.
I jest drugi, rozdzielił Freund, Stoch, Freitag i pozostanie jeszcze czterech.
Skok Kamila.
Morgenstern, Bardar.